To są kurde flagi, a nie tamta mała popierdółka. To są dwie pary uszczelek do zacisków hamulcowych Shimano slx, Shimano deore xt. Tu jak widzicie jest napisane cink ciąg ciąg, xt, cink ciąg cink, slx i tak dalej, czyli powinno pasować do moich hamulców. I na dzisiejszym filmie sprawdzimy to, czy coś takiego, co kosztuje w sumie za jedną sztukę 10 zł, może uratować zacisk hamulcowy warty mniej więcej stówkę. Jeśli oglądacie mnie regularnie, to wiecie, że ostatnio miałem problemy z dwoma zaciskami hamulcowymi w dwóch rowerach, ponieważ hamulce mi bardzo piszczały i nie mogłem nic z tym zrobić. Wymiana tarczy hamulcowej, wymiana klocków hamulcowych, nic nie pomagało. Okazało się, że z jednej strony przyciekały tłoczki na jednym i drugim hamulcu. No i bałem się, że będę po prostu musiał wymieniać te zaciski hamulcowe na nowe, co w sumie i tak już zrobiłem, żeby mieć działające dwa rowery, ale być może dzisiaj uratujemy dwa fajne hamulce i postanowiłem, że warto to sprawdzić, ponieważ w polskim internecie nie znalazłem takich uszczelek, a jeśli one się sprawdzą, to z czystym sumieniem będę mógł wam podlinkować to na dole w opisie, bo myślę, że ten problem nie zdarzył się tylko mi, ale większej grupie ludzi. A jeśli chcecie zobaczyć więcej chińskich zamienników na tym kanale, to zasubskrybujcie, skomentujcie, że na przykład kup chińską kierownicę, kup cały chiński hamulec albo najlepiej rower. Ok, w porównaniu do starych uszczelek, no wyglądają one identycznie, jeśli chodzi o rozmiar, jeśli chodzi o jakość gumy, no to trzeba będzie sprawdzić troszkę z czasem. Dobra, zakładam teraz te uszczelki, <laughs> ale nie podoba mi się jedna rzecz, że na opakowaniu tych uszczelek jest napisane risk, czyli ryzyko. Ryzyko, że to będzie działać, ryzyko, że nagle hamulec ci przestanie działać podczas jazdy. No nie wiem. Uszczelki na szczęście wchodzą, powiedziałbym, idealnie do tych zacisków. Naprawdę pasują w sam raz. Na uszczelki dam tyczkę oleju, dosłownie palec tylko zanurzam w oleju, żeby te klocki nie miały takiego zbyt dużego tarcia, żeby one równo chodziły na tych uszczelkach. Teraz zobaczymy, czy tłoczki dobrze wchodzą w te uszczelki. Troszkę jest ciasno, to znaczy ciasno to jest dobrze. Wchodzą pomału. Wydaje mi się, że precyzja tutaj będzie zachowana, ale naprawdę trzeba troszkę użyć siły, żeby te tłoczki weszły.
Ok, pierwszy zacisk jest założony, potem założę na ten sam przewód drugi, ale najpierw trzeba tutaj troszkę dolać oleju, ponieważ w zacisku go nie ma i nie będę w stanie zacisnąć dokładnie klamki tak, żeby sprawdzić siłę hamowania i tego, czy hamulec nie przecieka. Jeśli jesteście przerażeni stanem oleju, który widzicie, który wypływa z klamki hamulcowej, to nie bójcie się, ponieważ on będzie i tak przepłukany później kilka razy. Tutaj robimy to tylko na test. Dobra, teoretycznie jest on zalany, pewnie jest tam jeszcze troszkę powietrza, ale teraz mogę sprawdzić, czy nie będzie przeciekał, więc pompuję klamką. Mogę ją na chwilę ścisnąć tutaj trytytką i niech tak troszkę chwilę będzie i za chwilę podejdziemy i sprawdzimy. A teraz czas na krótką reklamę sponsora tego odcinka, czyli YFood. Jak się domyślacie, prowadzenie kanału na YouTubie, wrzucaniu 10 odcinków miesięcznie lub więcej oraz prowadzenie serwisu rowerowego samodzielnie nie jest łatwe i jak się domyślacie, mam teraz w końcówce marca bardzo mało czasu na cokolwiek, w tym gotowanie. Tutaj przychodzi YFood ze swoim produktem, który jest napojem, który nasyca od 3 do 5 godzin po wypiciu. Dodatkowo ma 26 witamin i minerałów oraz bogatą zawartość węglowodanów i białka. Także całkiem zdrowo tutaj się dzięki temu odżywiam. Dla na przykład szosowców, którzy nie trawią glutenu albo laktozy, jest to idealny produkt, ponieważ ich nie zawiera. Link oraz kod rabatowy macie poniżej w linku w opisie. Naprawdę polecam ich produkt, bo jest świetny na różne okazje. Możecie to spakować do plecaka na przykład na wycieczkę rowerową albo wycieczkę do bike parku na cały dzień lub jeśli pracujecie naprawdę do późnych godzin. Niestety, nie wiem czy widzicie, ale wygląda na to, że z jednej strony są jakieś plamy. Jeszcze raz wyczyszczę cały zacisk i włożę ten papierek na chwilę od nowa. No i zobaczymy, bo może to jest jakaś pozostałość jeszcze po starym brudzie czy oleju. Także żeby mieć precyzyjny wynik, zrobię to jeszcze raz. Po drugiej próbie nie znalazłem już na szczęście żadnego zabrudzenia olejem na tym papierku. Powtórzyłem tą samą procedurę z drugim zaciskiem hamulcowym i tak samo nie znalazłem żadnego zabrudzenia. Wygląda na to, że te uszczelki są całkiem niezłe. Za dychę od sztuki można naprawdę fajnie uratować zaciski hamulca. Macie link, jak obiecałem, poniżej w opisie. Chłopaki przywieźli tutaj 3 Dartmoory 26 playery na trzech praktycznie takich samych ramach. No tutaj mamy w innym kolorze, ale wagi ramy są takie same.
I sprawdzimy, który jest najlżejszy, ale najpierw wam pokażę, na jakich jest częściach i możecie sami obstawiać.
No to tu mamy ogólnie koła Fortressy, korby to Deore, łańcuch to jest chyba Nexus, rama LK z 2021, kierownica to jest Tornado, mostek Viper, amortyzator no to jest Suntour Raidon, opony Mart Samy chyba to były, szwable, hamulec RAM Level T, platformy to chyba Candy są albo nylony, a jeszcze z przodu ma Novateka chyba, a z tyłu jest ta V2 Real. No to u mnie jest Real Pro V2, znaczy chyba Pro tylko jest, bo nie wiem, czy jest V2 z przodu, na obręczach X471DT Swissa, opony no to Billy Bonkersy oczywiście, tyłu piasta to też Real Pro V2, korby no to Z, zębatka to jest Bandlesa do nich, łańcuch SRAM PC1, siodełko to jest Federal Logo Mid na sztycy Fusion, gripy to są te Odi Long chyba, klamka hamulca Odyssey Monolever 2, łożysko od rotoru, w sensie w ogóle rotor to jest chyba Salt Plus z tego co pamiętam i przewody górne i dolne też Odysseya zwykłe.
Ja Amorek.
Kierownica, a Amorek no to jest <laughs> Manitou Circus Sport na sztywnej, oczywiście bez tłumika, bo jest jeszcze drugi na Kazurze, który jeździ, też nie ma tłumika. Mostek no to Beetle jeszcze jest, Nitro to chyba mówiłem, że kierownica i chyba tyle z ciekawszych rzeczy. No i zacisk jeszcze hamulca to jest Avid MTB chyba. No to tutaj mamy przednia piasta to jest NS-a Metropolisa z tego co pamiętam. Przednia obręcz to Shield 26, z tyłu jest też, tylko że czarny. Opony no to są OM-owe Maxxisy Icon 235 chyba to są. Z tyłu tak samo, tylko że TTH. Siodełko to jest zwykłe Tefati, sztyca Fusion grubsza. Piasta z tyłu to jest Real Pro V1. Kierownica to jest NS-a z Zirkusa seryjnego, nie wiem jaki to jest dokładnie model. Amortyzator no to tutaj nie ma co więcej <laughs> mówić, XCR chyba, który świetnie działa. A to są stampy jedynki, bardzo fajne pedały.
Ale już ostro zajęło.
Ale tak, i słabo trzymają, łożyska mają do dupy, <laughs> przednie koło centra, ale to tam się przeżyje.
Przednie koło jeszcze. Zakręć.
No dobrze. Piękne, jeszcze nypel lata, ale...
Dobra, jeśli wybraliście swojego faworyta 1, 2 lub 3, to musicie... Mam widownię za kamerą, się śmieją ze mnie, bo mówię swoim youtuberskim głosem. Jeśli wybraliście, który rower według was jest najlżejszy, albo możecie pisać w kolejności od najlżejszego do najcięższego w komentarzach teraz, a ja wam pokazuję, jakie są wyniki ostateczne. Trzecie miejsce zajmuje rower numer 3, drugie rower numer 1, a najlżejszy jest rower numer 2. Jeśli zgadliście, to gratulacje. Przetestowaliby od razu mojego kickera wzmocnionego. Tak jest, kask na głowę, jedzie. Wow. Idę wykonać teraz specjalną usługę. W tym bloku mieszka pani, która przyszła wcześniej i powiedziała, że ma męża rower na trenażerze i potrzebuje mnie, żebym przyszedł do jej mieszkania, zdjął rower z trenażeru i przyniósł tutaj na serwis. Także wziąłem ulotki, żeby roznieść w tej klatce, do której się nie mogę dostać. I prostego multitoola, jakby trzeba było coś rozkręcić.